Przyszli Państwo na wieczór dotyczący K P I-ów, a zaczynamy od inkluzywności. Prawdopodobnie zadajecie sobie Państwo teraz pytanie, jak to zmierzyć, a w ogóle co to jest tak naprawdę. Więc spróbuję w swoim krótkim wystąpieniu trochę opowiedzieć o tym, co to jest i że to jak najbardziej da się mierzyć, tak? I K P I, i dlaczego to warto mierzyć, a nawet dlaczego trzeba, dlaczego żadna firma wokół, wobec tego nie może przejść obojętnie. Najpierw chciałam wyjaśnić podstawowe pojęcia. Różnorodność to jest miks. Tak? To znaczy tak naprawdę różnorodność jest o tym, e, czy reprezentacja ludzi należących do różnych grup społecznych, za chwilę powiem też jakich, odzwierciedla jakby udział tych grup w społeczeństwie, żeby on był równy. Tak? pięćdziesiąt procent kobiet, kobiet jest nawet więcej niż pięćdziesiąt procent, jak wiemy. Czy rzeczywiście jest też pięćdziesiąt procent kobiet w organizacjach, ale nie tylko czy są, ale czy są na odpowiednich stanowiskach, prawda? Czy są też, czy też mają takie same szanse kariery jak mężczyźni. To dotyczy też innych obszarów, wieku, niepełnosprawności, narodowości, pochodzenia, nie wiem, z mniejszych miejscowości, większych miejscowości i całego szeregu wymiarów, które są tutaj na tym kole, którego ja nie będę omawiać, ale są takie, które się nazywa tożsamością pierwotną, takie jak płeć, tak jak wiek, i są takie, które też są tożsamością wtórną, nabytą i tu jest, to jest na przykład też w przypadku merger i acquisition, w przypadku jak się firmy łączą, to jest pochodzenie z różnych firm, prawda? Albo pochodzenie z różnych obszarów edukacji, czy różnych, no jakby różnych obszarów tego, czego się, bycie rodzicem, to też jest wtórna tożsamość, prawda? Posiadanie niepełnosprawnych osób czy zależnych pod swoją opieką, to też jest pewna tożsamość, która może bardzo w poważny sposób utrudniać karierę zawodową. To jest różnorodność, to jest jakby prostsza, y, prostsza część tej układanki. Ale jak się okazuje, różnorodność nie wystarczy. Musi, musimy jeszcze zadbać o to, żeby była inkluzywność. A inkluzywność to są brak, tak? Jeżeli firma jest inkluzywna, to można powiedzieć, że brak jest w niej barier związanych z różnorodnością, które powodują, które nie blokują szansy na rozwój i karierę. Czyli wszystko jedno, w jakim jesteś wieku, jakiej jesteś płci, czy masz dużo dzieci, czy masz osobę zależną, czy masz, nie wiem, niepełnosprawność jakąś albo przewlekłą chorobę, twoje szanse na karierę są takie same i one są uzależnione, oczywiście one nigdy nie są takie same, prawda? One są uzależnione od kompetencji, doświadczenia, zdolności i talentów, a nie od czegoś innego. Czyli wykluczenie jest wtedy, jeżeli z jakiegoś powodu, powodów życiowych, tak, jak urodzenia, e, czy no, sytuacji życiowej, nie jestem w stanie realizować swojej kariery. Tak? Firma mi tej szansy nie daje.
O inkluzywności mówimy w dwóch obszarach, każdy jest bardzo ważny i oba muszą być jakby niejako równolegle budowane w firmie. Pierwsza to jest strukturalna, czyli to jest taka, która tworzy równe szanse i wolne od uprzedzeń praktyki i polityki firmowe. No, podkreślone jest tam równe szanse, bo jak za, tu, tu mówi się, że to jest diversity, equity and inclusion, czyli różnorodność i teraz uwaga, równość i inkluzywność. Równość nie znaczy sprawiedliwość. To jest najbardziej kontrowersyjna część tej, tych wszystkich programów, prawda? No bo jeżeli rów, rów, nie każdy ma równe szanse. Ja powiem przykład tak, ja wykładam też od wielu lat na studiach M B A Politechniki Warszawskiej i bardzo wyraźnie widać od bardzo wielu lat, że ilość kobiet na studiach M B A jest stała i jest niewielka. Tak? W grupie czterdziestu do pięćdziesięciu studentów czy słuchaczy mamy pięć, sześć kobiet maks. No i teraz jest pytanie, dlaczego? Jak myślicie, dlaczego? Studia M B A zaczyna się na ogół, na, najlepszy moment na rozpoczęcie studiów M B A to jest, kiedy ma się dziesięć lat doświadczenia zawodowego, czyli to są panie w wieku trzydziestu pięciu, no i panie i panowie, w wieku, nie wiem, trzydziestu pięciu czy trzydziestu, czterdziestu lat. Dlaczego nie ma kobiet w tej grupie? Zajęcia odbywają się w weekendy, to są trzy weekendy w miesiącu, piątek po południu, cała sobota i niedziela do godziny dwunastej. I dużo pracy w domu. Dlaczego? Oczywiście, <laughs> dlatego... Tak, no tak, tak, dlatego, że on, kobiety w tym wieku, znaczy mężczyźni też, prawda, ale obie płcie rodziny w tym wieku mają małe dzieci, ale ten obowiązek opiekuńczy na ogół spada na kobiety. One też często nie chcą po prostu, prawda, bo z tymi dziećmi chcą być. A no jakby to jest powód, tak? Więc równe, no więc jeżeli nawet powiemy, że, jeżeli, że to nie są równe s-, s-, szanse, że, że mówimy i kobiety i mężczyźni tak samo mogą się zapisać na studia M B A. Otóż tak samo mogą, ale nie tak samo mogą z tego skorzystać. I to jest, no, a może by chciały, gdyby na przykład to było w trybie zdalnym, prawda? Albo gdyby te zajęcia odbywały się w innym czasie, tak? Więc to równe tutaj, to equity, które jest coraz ważniejsze, to jest stworzenie szans. Równo nie znaczy sprawiedliwie, tak? Więc te wszystkie akcje, które, na teraz ostatni przykład już zupełnie inny, prawda? Kiedy, e, firma produkcyjna tworzy miejsca, no brakuje ludzi do pracy też na produkcji, jak wiemy, tak? I tworzy miejsca pracy, to jest produkcja silników i no, to są miejsca pracy, w których kodeksowo kobiety pracować nie mogą, prawda? Z racji dźwigania na przykład różnych rzeczy, tak? Ale jeżeli zmienimy layout całego stanowiska pracy, jeżeli wyposażymy to stanowisko pracy w dodatkowe sprzęty, tak, technologię, która spowoduje, że nie trzeba nosić, to wtedy kobiety te jakby mają bezpieczne i lepiej płatne stanowiska pracy, tak, niż w innych zawodach, prawda?
E, I to jest o tym równe. I to jest, to jest, tu jest bardzo duża dyskusja, jest tutaj o tym, ale to jakby trochę o to chodzi. I wreszcie społeczne. A co to jest społeczna inkluzywność? To nie będę Państwu tłumaczyć, tylko chciałam Wam to zaprezentować. Mam takie krótkie ćwiczenie. Mam prośbę, żeby wstali wszyscy na tej sali, którzy są młodzi, to znaczy mają nie więcej niż trzydzieści pięć lat. Proszę wstać. Emocje już są, widzę, jeszcze nie powiedziałam co dalej. Dziękuję, oglądamy się, tak, to tak, tak. Networking possibility. Dziękuję serdecznie. A teraz proszę, żeby stali wszyscy w średnim wieku, czyli od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu lat. Spokojnie, to jest inkluzywna kultura, każdy ma szansę. A teraz, a teraz proszę, żeby wstali starzy, czyli od cztery... <laughs> To jest, to jest typo, nie, nietypowy przypadek. Od czterdziestu pięciu powyżej. czterdzieści pięć plus. Okej, okay, dziękuję bardzo. Na pewno zastanawiacie się Państwo, dlaczego czterdzieści pięć jest tą granicą starości. No a dlaczego? No a dlaczego? Jak myślicie, dlaczego? <laughs> Dlaczego czterdzieści pięć? Jest powód taki, że, <clears throat> że kiedy, kiedy w badaniach też, a ja mam to samo doświadczenie prowadząc jakby program taki Diversity and Inclusion dla executives, czyli menedżerów raportujących do zarządu w liczbie dwustu w jednym z większych banków polskich. Tak? I to samo pytanie zostało, znaczy pytanie zostało zadane inne. Pytanie było takie. Jeżeli dostajecie Państwo życiorysy i macie rekrutować na stanowisko, gdzie jest ta granica wieku, że nie rozpatrujecie tych e, życiorysów, że uważacie, że to są za starzy kandydaci? I ona była czterdzieści pięć. I ona była czterdzieści pięć. Znaczy pamiętam też do dzisiaj e, jakby wrażenie, jakie to zrobiło na tych ludziach, którzy sobie uświadomili, bo uprzedzenia są często nieuświadomione, za chwilę o tym powiemy, którzy, zresztą oni też już mieli te czterdzieści pięć, tak więc oni sobie uświadomili, tak, że no i dlatego czterdzieści pięć, nie żebym osobiście uważała to za granicę starości, bo tak nie jest, ja już jestem w grupie podwójnie wykluczonej z racji na płeć i wiek, ale dlatego, że pewne nieuświadomione często uprzedzenia, które istnieją, powodują, że dosyć łatwo jest wpaść do grupy, która zaczyna być grupą wykluczaną, tak? Wykluczaną z dostępu do różnych ważnych dla nas rzeczy. Tutaj mówimy o karierze.
I teraz zobaczcie, wracając do tego, co do inkluzywności. Społeczna to jest psychologiczne bezpieczeństwo bez względu na przynależność do różnorodnych grup. Jeżeli ktoś z was, a tu widać było te emocje, prawda? Jakby miał emocje, że musi wstać, tu jest wyjątek oczywiście, ale wyjątek to prawda nie potwierdza reguły, bo to logicznie jest bez sensu, no ale tak lubimy mówić. Jeżeli ktoś z was czuł pewien dyskomfort, kiedy miał wstać, tak, i ujawnić swój wiek nawet w tak dużych granicach, to to jest dokładnie to, ten moment, kiedy nie miał psychologicznego bezpieczeństwa, prawda? Znaczy na ogół wstydzimy się, czy obawiamy się przyznać do jakiejś sytuacji życiowej, tak, do przynależności do pewnych grup z obawy, że zostaniemy wykluczeni. Nie będziemy brani pod uwagę na przykład przy fajnych, ważnych projektach, tak? Deloitte, bardzo znana i dobra firma konsultingowa, miała taki problem, że bardzo dużo młodych kobiet rekrutowali, no bo dbali o różnorodność, już wiedzieli, że trzeba rekrutować też kobiety, ale okazało się, że jak one już jakby no zdobędą pewne doświadczenie, kiedy powinny oddawać firmie to, co ona w to zainwestowała, bo zawsze tak jest, że jest bardzo duża, że odchodzą z pracy, tak? No i oczywiście takie powierzchowne poczucie było, no bo macierzyństwo, prawda, praca konsultanta jest trudna, trzeba dużo jeździć, trzeba pracować po godzinach, bo inaczej się chyba jednak nie da nawet. <laughs> No ale okazało się, że nie, tak? Kiedy zostały zbadane takie dokładnie dlaczego, jakie są powody, to okazało się, że po prostu kobietom nie powierzano od pewnego momentu, mężczyźni, liderzy nie powierzali ważnych, trudnych i rozwojowych projektów. W związku z czym one odchodziły, tak? Bo miały poczucie, że się przestają rozwijać. A pomogło to, że były publikowane, ujawniane, pokazywane, tak, liczba kobiet w tych kluczowych, dużych projektach, tak, a najbardziej pomogło to, i to jest niestety powszechne doświadczenie w wielu firmach, także z firmy z waszej branży, tak, z tej branży digitalowej, że dopiero kiedy zarząd dostał pewne kwoty, ile, jaki procent kobiet ma być, tak, w tych kluczowych rolach i od tego został uzależniony bonus, część bonusa, dopiero rzeczy zaczęły się dziać. To jest wszystko bardzo kontrowersyjne, o czym mówię. Tu na pewno dyskusja w kuluarach będzie gorąca, ale to jest na razie tyle, co chcę na ten temat e, powiedzieć. Będziemy dyskutować później, prawda? Więc mamy to, to co mamy do zapamiętania, różnorodność, miks, a inkluzywność, jakby sprawienie, żeby ten miks pracował, tak? Żeby te szanse były rzeczywiście równe. I teraz tak, mówiłam o nieświadomych uprzedzeniach. I teraz proszę sobie wyobrazić taką sytuację. To, to jest zarząd, tak? Rozszerzony zarząd pewnej bardzo ważnej i zacnej firmy i dostanie się do tego zarządu jest no niezwykle prestiżowe, tak? I jest niezwykłą, fantastyczną szansą w karierze zawodowej. I w tymże zarządzie tradycyjnie było najwięcej niebieskich kółek oraz czerwonych trójkątów. Żółtych gwiazd do tej pory w nim nie było.
No i wyobraźmy sobie taką sytuację. Jedna żółta gwiazda, no, pracowała trzy razy ciężej, była dwa razy zdolniejsza, udało jej się tam wedrzeć. I teraz jest ciekawa sytuacja. Ona, no, jakby, no, jakby stres jest bardzo duży, bo ona nie tylko musi udowodnić, że ona, ta niebieska gwiazda, jest dobra, nadaje się do tego i odniesie sukces, ale ona niesie na sobie brzemię wszystkich żółtych gwiazd, prawda? Bo jeżeli niebieskiemu kół, niebieskie kółko odniesie porażkę, to powiedzą, no tak, no ten, ta konkretne niebieskie kółko odniosło porażkę z imienia i nazwiska. Ale jeśli żółta gwiazda odniesie porażkę, to co powiedzą? Żółte gwiazdy się do niczego nie nadają, tak? Wiadomo było od początku, nigdy tak, no tak, więc to jest ten stres. I teraz ona w tym podwójnym stresie buduje swój zespół, od którego zależy jej sukces, prawda? Bo sukces menedżera zależy od tego, jak dobry zespół zbuduje poniżej, tak? Żeby, no wiadomo. Kogo ona weźmie do tego zespołu, od którego zależy jej i wszystkich w pewnym sensie żółtych gwiazd sukces? Czy ona weźmie żółte gwiazdy, czy ona weźmie niebieskie kółka, czy czerwone trójkąty? No, badania pokazują, że weźmie niebieskie kółka, dlatego, i to się nazywa po angielsku ładnie lack of evidence, tak? Czyli brak dowodów, ponieważ ona nie ma dowodu, że żółte gwiazdy kiedykolwiek sobie z taką funkcją poradziły, ona nie ma tego modelu, że tak jest, a jej bardzo zależy na sukcesie i też, jak powtarzam, niesie nie tylko swój własny sukces na, na ramionach, ale też brzemię sukcesu całej grupy, do której należy, to będzie się otaczać, przynajmniej i ma niepewność dużą, będzie się otaczać tymi, co do których ma dowody, że sobie w tej funkcji poradziły. I to jest taki ukryty, psychologiczny mechanizm tych nieuświadomionych uprzedzeń, które powodują, że nawet jak stworzymy różnorodną firmę, to dalej będą działały te mechanizmy psychologiczne, prawda? Te ukryte, nieświadome uprzedzenia. I nie ma w tym nic złego. To nie jest o tym, że ludzie są źli albo nie chcą pomagać swoim ziomkom, tak? <laughs> Albo o tym, że robimy, że my, każdy z nas, każdy z nas, jak tu siedzimy, miał taką sytuację, że dyskryminował, prawda? Czy wykluczał inne osoby. Ja muszę powiedzieć tutaj, że zdarzyła mi się dramatyczna historia. Ja pracowałam w firmie międzynarodowej, firmie konsultingowej. No konsulting ma to do siebie, że się jeździ, prawda? Bardzo dużo. I mam, miałam dziewczynę, która wróciła z urlopu macierzyńskiego i bardzo buńczucznie powiedziała mi pierwszego dnia, ja nie będę jeździć na projekty. Ja nie powiedziałam nic, bo ja wiedziałam, że albo będzie jeździć, albo nie będzie tu pracować, bo musi spełnić po prostu <laughs> K P I, tak? Była też taka firma lotnicza, gdzie stewardessy na urlopie macierzyńskim odmówiły latania i po urlopie macierzyńskim, tak? Bo kodeks pracy im to gwarantuje. No to jest jakby, no nie można być stewardessą, jak się nie chce latać, prawda? <laughs> Tak. No, przyszła historia, jest projekt przed Bożym Narodzeniem, wraca się tam, nie wiem, o ile pamiętam, dzień przed Wigilią w Gdańsku. Ja buduję zespół, ja jej nawet nie zaproponowałam tego, ponieważ szczerze powiem, moja intencja była taka, że ja ją chciałam ochronić przed tym, żeby mi odmówiła, tak? Ciężko się odmawia szefowi, to zawsze jest źle widziane. Więc ja ją chciałam pozbawić tego stresu, żeby mi powiedziała, nie jadę.
Wzięłam zespół, pojechałyśmy, pojechaliśmy na projekt, wszystko poszło dobrze, wróciliśmy na spo-, po Sylwestrze, tak, zaczynają do mnie docierać głosy, że Joasia, czyli ja, dyskryminuję młode matki. No oczywiście wiem, kto to <laughs> mówi, tak. Biorę Martę, mówię: Marta, no come on, o co chodzi? A bo ty mnie nie wzięłaś. Ja mówię, no Marta, no ale ty powiedziałaś, że nie będziesz jeździć. No tak, ale wiesz, ja akurat mój mąż nie ma pracy, mógł pojechać ze mną, prawda, on by się zajmował dzieckiem, ja bym była na projekcie. I oczywiście ona ma rację, tak? Ja ją wykluczyłam, tak, ponieważ ja powinnam jej to była zaproponować, mimo że oczywiście po jej stronie było to, za chwilę sobie powiemy o wspólnej odpowiedzialności, że mogła, ale to ja jest, byłam menedżerem w tej chwili, więc to na mnie spoczywała ta odpowiedzialność, żeby stworzyć inkluzywne środowisko. I to nie było ze złej woli, prawda? To, nie, to raczej było z chęci ochrony jej, ale ta ochrona jest często też odbierana jako niedawa-, jest niedawaniem szansy rozwojowej. Po prostu. A jak nie dajemy szansy rozwojowej, to ludzie nie awansują. I potem ta, ten gap się powiększa. Więc dlaczego inkluzywność jest ważna? To nie tylko z takiego ludzkiego powodu, jakim żeśmy sobie powiedzieli, ale są całkiem poważne dowody biznesowe. I tu mamy takie no, najciekawsze badania wielu firm, w tym McKinsey'a, B C G, Center for Talent Innovation, no bardzo Korn Ferry też, Ford Foundation, bardzo wielu firm, które na różne sposoby tę e, inkluzywność i diversity, czy różnorodność badają. No i jakby takie, powiedzmy, dużo tych jest wyników, ale najciekawszy jest taki, że e, inkluzywność zape-, znaczy zapewnia, daje siedemdziesięcioprocentowo, o siedemdziesiąt procent większe szanse na zdobycie nowych rynków. Tak? Nie będziemy więcej tłumaczyć teraz dlaczego, ale można sobie wyobrazić. siedemdziesiąt, siedemdziesiątpięcioprocentowe większe szanse na szybszą komercjalizację innowacji, w ogóle na komercjalizację innowacji. Wyższą rentowność. Etnicznie zróżnicowane zarządy mają o trzydzieści trzy procent większe szanse na wyższą rentowość niż porównywalne firmy w sektorze, tak? Niż konkurencja. Zwiększona innowacyjność, o tym się bardzo dużo mówi. Zróżnicowane zespoły mają osiemdziesiąt trzy procent większe szanse na innow-, wymyślenie czegoś innowacyjnego. I też zwiększona retencja pracowników to jest dzisiaj bardzo ważne. To jest pewne oczekiwanie społeczne i ludzi też takie, że firmy będą tworzyły inkluzywne środowiska. sześćdziesiąt procent pracowników zostałaby w firmie, gdyby była ich zdaniem bardziej sprawiedliwa, inkluzywna. Więc dlatego warto, ale nie tylko warto, także trzeba. A trzeba dlatego, że jest coraz więcej dyrektyw. Tu jest taka ostatnia dyrektywa Unii Europejskiej, która wręcz no, wymaga od firm, tak, aby procentowy udział kobiet w radach nadzorczych do czerwca dwudziestego szóstego wynosił czterdzieści procent, a we władzach spółek, e, czyli Rada Nadzorcza i zarząd, trzydzieści trzy procent. I mamy wiele innych w tej chwili dokumentów czy standardów, które są tutaj też pokazane, e, które jakby wymagają, e, mierzenia i raportowania inkluzywności. A dlaczego to jest ważne także dla małych firm? Dlatego, że coraz więcej firm, szczególnie dużych, bo tutaj duże międzynarodowe korporacje niewątpliwie są pionierami tego. Ja zaraz też tak tylko w ostatnim badaniu um, Diversity Index, który robi Stowarzyszenie Odpowiedzialnego Rozwoju, tylko z trzydziestu ośmiu firm zgłosiło się czterdzieści siedem firm, czyli trochę można powiedzieć awangarda, prawda? trzydzieści osiem zostało zakwalifikowanych jako te, które spełniają dość wyśrubowane kryteria i w tej liczbie były tylko trzy firmy polskie z polskim kapitałem, tak? To była cena C C C, to była Hestia i trzeciej nie pamiętam, <laughs> nie żebym chciała wykluczyć, ale naprawdę nie pamiętam. Więc trzeba. I też, co jest bardzo ważne, co chcę powiedzieć, coraz więcej firm międzynarodowych wymaga od swoich dostawców, tak, spełniania pewnych kryteriów diversity and inclusion, czyli nie będą kupować od firm, które nie mogą się wykazać polityką i odpowiednimi kwotami, tak, jakby kobiet, nie wiem, osób wykluczonych czy odpowiednimi inicjatywami. Więc to już jest taki no bardzo, powiedziałabym, biznesowy powód, tak, jakby można stracić klienta, dlatego że się tego nie robi. Ale tutaj e, o tym, co, czyli co mierzyć i jak. Oczywiście inaczej mierzy się inkluzywność strukturalną, tak, to jest głównie, a inaczej mierzy się inkluzywność e, tą społeczną, tak? Tą społeczną głównie mierzy się poprzez badania satysfakcji, zaangażowania. Dzisiaj się mówi employee experience, czyli badania doświadczenia pracownika. To od wtedy się mówi badania doświadczenia, jeśli są włączone te indeksy badające inkluzywność, czyli na ile ludzie się czują docenieni, szanowani, tak, i mają poczucie, że mają równe szanse. Ostatnio robiłam takie badanie w takiej firmie zarządzanej przez kobietę, zresztą o bardzo kobiecym stylu zarządzania, firma inwestycyjna, jaka inwestycje z dziedziny nowych technologii. I tam była bardzo duża różnica. Mężczyźni uważali, że oczywiście wszyscy kobiety i mężczyźni mają takie same szanse, kobiety już uważały inaczej, co nie znaczy, że to jest prawda, tak? To czasem jest też, oczywiście, więc strukturalna mierzy, jak jest naprawdę, a społeczna mierzy, jak to jest w poczuciu ludzi, tak? W ich świadomości, a na zachowania ludzi, na decyzję o odchodzeniu, angażowaniu się decyduje poczucie, a nie rzeczywistość, jak wiemy, prawda? Tutaj. Więc dlatego to jest ważne. Tutaj no, tylko jeszcze chyba króciutko, bo ja mogę o tym godzinami <laughs> naprawdę. Powiem, że tak, jakby ten, w zależności jaki jest poziom dojrzałości organizacji. Najprostszy to jest zarządzanie ryzykiem, prawda? Czyli zarządzamy po to, żeby nie mieć spraw o mobbing, o dyskryminację, tak? Żeby te, te, te jakby nie mieć kar z tego powodu, tak? Żeby nas tutaj, nie wiem, inspekcja pracy z tego powodu nie pociągnęła do jakiejś odpowiedzialności. W zależności od tego to są inne też, więc tutaj jakby ta, ta pomiar to jest liczba skarg i sporów oraz pewne działania prewencyjne, które powodują, że tych skarg i sporów nie będzie. Zarządzanie kulturą organizacji to jest jakby no, taki najbardziej moralny powód, tak? To znaczy to jest właściwą rzeczą jest stworzenie inkluzywnej organizacji, w związku z czym mamy to w wartościach firmy i konsekwentnie wdrażamy te wartości, prawda, poprzez różnego rodzaju inicjatywy. Tutaj wskaźniki, no, mierzymy wskaźniki zgodności z kulturą, tak, czyli na ile ludzie mają poczucie, że te wartości, które firma głosi, rzeczywiście są.
I na poziomie strukturalnym, czy na przykład płace kobiet i mężczyzn się różnią, czy nie różnią, tak? I jak się różnią ilość kobiet na różnym poziomie, nie tylko kobiet i mężczyzn, tak? Chociaż tutaj jak też innych grup również. Zarządzanie talentami, no to jest już jakby ścisłe patrzenie, czy rzeczywiście reprezentacja ludzi w organizacji w różnych rolach, funkcjach i na różnych szczeblach zarządzania jest taka jak reprezentacja społeczna, tak? Nawet koncern A B B chce też uzyskać taką równą ilość kobiet na produkcji silników, prawda? Właśnie zmieniając stanowiska pracy. Oczywiście powód jest, znaczy z jednej strony są to lepiej płatne prace dla kobiet, tak? W tym powiedzmy w takich mniej, no takich miejscach, gdzie powiedzmy tych dobrych miejsc pracy dla kobiet jest mniej, ale z drugiej strony to jest też próba rozszerzenia puli talentów, prawda? Czyli próby rekrutacyjnej, bo tych ludzi także na produkcji po prostu nie ma, tak? Coraz mniej ludzi, coraz więcej ludzi odchodzi na emeryturę, wyjeżdża, emigruje, coraz mniej wchodzi na rynek pracy i chce tę pracę podejmować, więc zawsze jest powód biznesowy. Ale dwa najciekawsze, i to już jest ostatnie zdanie, które powiem, to jest, to jest jakby wdrożenie tej strategii do zarządzania operacyjnego, czyli w jaki sposób e, strategia różnorodności, inkluzywności wpływa na naszą efektywność kosztową, tak? I tu są różne rzeczy. To jest na przykład szybsze fuzje, tak? Jeżeli bierzemy ludzi z dwóch firm, prawda, i tworzy się jedna fuzja, mniejsze odchodz-, odejścia tych ludzi, którzy są, bo zawsze tak jest przy fuzjach, że jedni są ci lepsi, drudzy są ci gorsi, tak? Ta inkluzywność wcale nie jest równa i też należy o nią, no to jest też rywalizacja pewna, należy o nią dbać, ale to są też, nie wiem, lepsze wskaźniki bezpieczeństwa, no każdej efektywności operacyjnej to zależy od tego, w jakim biznesie jesteśmy, tak? I co, jakie te operacje, operacje są. I najciekawsza, i to jest taka, która świadczy o tym, że rzeczywiście ta strategia jest strategią biznesową, to jest różnorodność, która wpływa, inkluzywność, która wpływa nam na wynik biznesowy. Najprostszy przykład, jakby wracałam ze Stanów ostatnio liniami American Airlines, tak, przez Atlantyk. Dziesięcioro stewardów i stewardess, były, byli to ludzie w różnym wieku, różnym, o różnym kolorze skóry, a nawet o różnej tuszy, tak? W Ameryce jest ten fat shaming, prawda? Czyli też grubi są wykluczani, tak? To było niesamowite w porównaniu z takimi Emiratami, prawda? Gdzie wszystkie są, jak to się mówi, jak spod jednej matki. I to ma dwa znaczenia. Z jednej strony to pokazuje, tak, że firma poważnie traktuje tę inkluzywność, bo gdzieś jest takie uprzedzenie, tak, takie poczucie, że stewardesa to młoda i piękna dziewczyna, a tu wcale nie i one, oni sobie świetnie radzą i pasażerowie z tego powodu nie ucierpieli żadną miarą, a może nawet lepiej, bo się fajnie z dziećmi taka starsza przy tuszy pani dogadywała. Ale z drugiej strony to jest też wizerunek firmy, który powoduje, że część ludzi wybierze American Airlines właśnie dlatego, prawda? Z tego powodu, że jest to firma, która tworzy inkluzywność, która też ją prezentuje, tak? Bo dzisiaj szczególnie pokolenie Z, ale nie tylko, tam nie wiem, chyba jest sześćdziesiąt procent konsumentów wybiera firmy, które realizują pewne wartości, które są dla nich osobiście ważne. I prawdziwa inkluzywność, to już kończę, jest wtedy, jeżeli potraficie Jakby wdrożyć czy stworzyć business case z inkluzywności, tak? Czyli odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób moja strategia marketingowa, sprzedażowa, zdobywania nowych rynków, w jaki sposób inkluzywność mi pomoże, tak, ją zrobić. To jest, zobaczcie, plus, który błyskawicznie zaoferował bezpłatne przez trzy miesiące, tam ileś minut było tym uchodźcom ukraińskim i zyskał bardzo dużo klientów, bo oni zostali po prostu, tak? I potem już normalnie płatne abonamenty wykupili. To jest ten przykład, prawda? Bardzo serdecznie dziękuję.